Już na kwietniową sesję Rady Miasta planowane jest przedłożenie uchwały o Jaworznickim Budżecie Obywatelskim, w ramach którego mieszkańcy mogą zdecydować o sposobie realizacji zadań publicznych. Taka forma demokracji bezpośredniej cieszy się w naszym mieście sporym zainteresowaniem. Będzie to już druga edycja J B O.
Pierwsza edycja budżetu obywatelskiego absolutnie udana. Widać było zaangażowanie mieszkańców, bardzo duża frekwencja. Dużo czasu rzeczywiście spędziliśmy nad przygotowaniem samej procedury. Byliśmy ciekawi, jak mieszkańcy tą procedurę przejdą. Przeszli ją pomyślnie, niemniej jednak obiecaliśmy sobie, że te uwagi, które do nas napływały w trakcie składania wniosków do budżetu obywatelskiego, dokonywania oceny, ale także te uwagi, które pojawiły się na etapie pracy komisji oceniających wnioski, zostaną zapisane i na pewno powrócimy przed kolejną edycją.
Nowością w tegorocznej edycji budżetu obywatelskiego będzie podział miasta na dwadzieścia obszarów konsultacyjnych, przyznanie prawa do głosowania wyłącznie mieszkańcom Jaworzna z wyłączeniem organizacji pozarządowych oraz ściślejsza współpraca z wnioskodawcami.
Typujemy osoby, wskażemy numery telefonów i pracownicy urzędu będą do dyspozycji wnioskodawców, szczególnie w tej części, gdzie trzeba będzie podać informację o lokalizacji danego zadania, danego pomysłu, wskazanie kwestii własnościowej, czy też pomoc w oszacowaniu kosztów, kosztów danego zadania. Chcemy tutaj na tym etapie pomóc wnioskodawcom, żeby, żeby ułatwić sobie też, też pracę później na etapie oceny, oceny formalnej, a szczególnie na etapie, na etapie oceny, oceny merytorycznej.
Wnioski może zgłaszać każdy mieszkaniec Jaworzna, który skończył piętnaście lat i który uzyska co najmniej piętnaście głosów poparcia dla swego pomysłu. Te będzie można zgłaszać w specjalnych formularzach dostępnych w obszarach konsultacyjnych i na stronie internetowej J B O.
Mamy doświadczenia po pierwszej edycji. Propozycji wszystkich zadań było sto pięć, w związku z tym niemało. Dotyczyły bardzo różnych obszarów zarządzania miastem. Bardzo dużo wniosków dotyczyły, dotyczyło infrastruktury sportowej. Dotyczy, były także wnioski dotyczące organizacji przedsięwzięć, przedsięwzięć kulturalnych. Zdecydowana większość, zdecydowana większość polegała na wykonaniu drobnych, drobnych prac, prac remontowych, rewitalizacyjnych na rzecz właśnie wolnego spędzania, spędzania czasu.
W ubiegłorocznej edycji budżetu obywatelskiego zwycięskich okazało się piętnaście projektów. Trzy z nich realizuje Miejski Zarząd Nieruchomości Komunalnych.
Pierwszy projekt dotyczy budowy placu zabaw wraz z boiskiem tartanowym tu w okolicach ulicy trzeciego Maja w Jaworznie. Drugi projekt dotyczy budowy podobnego placu zabaw na osiedlu Łubowiec, natomiast trzeci z projektów dotyczy remontu remizy strażackiej w Byczynie.
Na realizację tych zadań zabezpieczono sto siedemdziesiąt tysięcy złotych na modernizację placu zabaw przy ulicy trzeciego Maja, sto dwadzieścia trzy tysiące dla placu zabaw na osiedlu Łubowiec oraz sto trzydzieści pięć tysięcy złotych na remont budynku remizy Ochotniczej Straży Pożarnej w Byczynie. Projekty mają być zrealizowane do końca roku.
Bardzo dobrze, że ludzie dostrzegają w ramach swojego sąsiedztwa jakieś elementy, których im brakuje i które powinny być, czy na które powinny być środki te wspólne nasze z budżetu miasta przeznaczane.
Jeśli projekt uchwały o J B O zostanie pozytywnie przegłosowany podczas kwietniowej sesji Rady Miasta, wówczas pierwsze propozycje mieszkańcy będą mogli składać już w czerwcu.